Hej, siema wszystkim, z tej strony Rapdor, witam was bardzo serdecznie już w drugim odcinku z Game Dev Tycoon na moim kanale. Jeszcze tutaj się, jak widzicie, sprzedaje gra The Sims tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, która się nawet dobrze w sumie... Co, co, co? Twoje D L C zostało wydane, twoja gra nie była dobra, więc wypuszczenie D L C jest... O. Zarobiłem trzydzieści dwa tysiące, ale... Jezus, jeszcze nie to zarobiłem na tym D L C, dobrze, więc siema, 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 siema! <laughs> Dobrze, opłaca się D L C wydawać, już widzę. Straciłem fanów, ale... Dobrze, sprzedane egzemplarzy, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, badania. Trzeba jakieś zrobić. Nowy temat, czy coś. Nowy temat. Hakowanie. Nie hakowanie, science fiction może. Dobrze. Hmm, tylko jaką byśmy mogli grę wydać? Hmm, hmm, hmm. Dobrze, już zbadałem science fiction, badania. Nowy temat. Sztuki walki. O, to może być dobrze. To może być dobre. Straciliśmy nasze ostatnie badania praktycznie. Może więcej nic nie zrobimy z ośmioma. Ale dobrze, sztuki walki są już odblokowane. I teraz ja myślę, że ta gra po prostu rozpierdzieli system. Nie? Wiadomo już. Mortal Kebab musi być. Mortal Kebab. Mortal Kebab. Na Tesa. O kurde, osiemdziesiąt. Dobra. Możemy przez to zbankrutować, co ja teraz zrobiłem. Jesteśmy już na minusie dwadzieścia jeden tysięcy. O pięćdziesiąt tysięcy możemy. O Jezus, ja nie wiem, czy ja dam radę. Dobrze, Mortal Kebab. Tak o, tak o, tak o. Dobrze. Nie, to nie będzie chyba dobry wybór. To nie był chyba dobry wybór. Tak coś sądzę. Szybko, szybko, szybko. Dialogi, sztuczna inteligencja musi być dosyć duża. Bo to jest gra jednak, w której trzeba ten, też komputer walczy. Dobrze. Dobrze, zobaczymy, zobaczymy szybko, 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 nie. Dobrze, projekt świata, grafika może być dobra. I dźwięk też troszkę. I zobaczymy. Tak.
O, ale zaryzykowaliśmy w tym momencie. <clears throat> Szybko, szybko, jeszcze jakiś punkcik dodaj. Jest! Dobry punkcik. Dobra, zakończamy. I co z tego wyniknie? Rekord designu. Dobra. W tarapatach finansowych. Mini kredyt. Zgódź się. Dobrze. Zarobiłem. Ile zarobiłem? sześćdziesiąt sześć tysięcy. Wow, ukazało się Mortal Kebab. Dobrze, już w miarę jakaś dobra ten. Już jakieś lepsze oceny chociaż wchodzą. Jest! siedem! I pięć, no serio. Tajemny szóstki dostał sam, czyli już lepiej, już lepiej jest. Ilu tysiącach się już... O, i to mi się podoba, nie? Dobrze. Nice, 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 nice. sto tysięcy już mamy. sto tysięcy. sto dwadzieścia tysięcy. Dobrze, nie, nie będziemy tak stać. Szybko jeszcze sobie jakieś badanie zrobimy. U F O. Porno! Nie, nie muszę <laughs> tego przypominać z poprzedniego odcinka. Jeżeli oglądaliście! Macie oglądać, jeśli nie oglądaliście. dziewięćdziesiąt jeden... Czemu? A, o kurde. Aż tyle mi potrąciło. Nowy U F O porno. Stwórz nową grę. U F O. Przygodowa symulacja. Akcja chyba. Przygodową zrobimy. U F O porno dwa. Dobrze. Na Tesa chyba. Na Tesa zrobię, no bo teraz dobrze, dobrze się sprzedaje. Rozpoczynamy. Kurde, dwadzieścia tysięcy nam tylko. Jeszcze się dobrze, że tamte sprzedaje i dofinansowuję to w miarę. Rozgrywka, tak. Myślę, że będzie dobrze. Tak, o, myślę, że będzie dobrze. Dobrze, że jeszcze to na zmiarę jakoś utrzymuje, ten Mortal Kebab. O Jezus. Dialogi. Dosyć duże. Sztuczna inteligencja też. Projekt poziomów, tak. O, tak o będzie dobrze chyba, myślę. Mortal Kebab. No i dobrze, sto pięćdziesiąt cztery tysiące zrobiłem. Dobrze. No kurde, no nie drap się po głowie. Bo mi czas leci i zaraz bankrutuję znowu. Znaczy nie zbankrutowałem jeszcze, ale... No nie drap się po tej głowie.
O, grupy wiekowe można ustawić. Dobrze. Jeszcze mamy na jedno może ten. Projekt świata, grafika. Dźwięk, dźwięk musi być dobry, nie? Graf to niekoniecznie. Dobrze, tak o. Nie zapomnij o własnej si... si odtworzeniu, no, wiem, wiem, wiem. Kurde! Ostatni w sumie. No nie drap się po tej głowie! Zaraz znowu będzie się z banku wziąć, no super. No nie! Tak. Najlepsze. Hajsu najwięcej zarobimy. O Jezus, jesteśmy pięć tysięcy na minusie. Jeszcze jakieś punkciki, dobra, starczy. Jesteśmy za dużo już na minusie. Dobrze, zobaczymy szybko. Wydaj grę. Pierwsza recenzja U F O porno. No nie! No nie! U F O porno im się nie spodobało. No nie! Że U F O porno się im nie spodobało, no to to już jest przegięcie, dobrze. Zarobiłem zero. Serio. No nie, no to jest chyba zbugowane mi się tak wydaje. Serio? Zero D L C sales. Nie wierzę, że nikt by nie kupił U F O porno dwa. O kurde, to jest słabo trochę. Stwórz nową grę. A dobra, wiecie co? Zrobimy historię. Zrobimy strategię. I to może być dobre. Clash of Kebab. Wybierz platformę. Strategia będzie dobra na peceta. I grafika tak. Szybko będziemy zrobić. Dobrze. Mamy jakiś hajs. Rozgrywkę, opowieść i zadania. Tak, tak, dobrze. To będzie sukces, ja wam mówię, to będzie sukces jak nic. Dialogi na najniższe, sztuczna inteligencja, projekt poziomów. Dobrze, chociaż poziomy strategii? Mm, dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Myślę na jakiś szał. Nagle. Dobrze. Dźwięk, dźwięk, no w sumie grafika nie musi być taki fajna w sumie. Ja bym dał to tak o. O, myślę, że będzie dobrze. No i nie drap się po tej głowie. U F O porno została wycofana ze sprzedaży. O, no nie, dwa błędy. D L C. Tak. Ryzyko średnie. Mhm.
Dobra, jeszcze szybko niech jakiś punkcik doda. Jakiś. Technologii najlepiej, bo mamy jej dosyć mało. No dobra, design szesnaście. Zobaczymy. Nowy rekord znowu designu, ale technologii znowuż nie. Uff, no dobra. Patrzymy, co z tego wyniknie. Zamykam oczy. Dobra, chyba otworzę oczy, bo nie wiem, czy mam otwierać, czy nie. Czy znowu mam się bać, czy nie bać się. Dobra, otwieram. Nice! osiem, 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 siedem, to będzie dobra gra. Jest! Dobrze, wreszcie się coś udało. No. To jest jakieś gówno ta modyfikacja. Twoje D L C zostało wydane, Clash of Kebab została sprzedana zero razy, więc zarobiłeś zero. No świetnie. Jest! dziesięć tysięcy, dwanaście, wow. Zarobiliśmy trochę. No i to mi się podoba. Więc dobrze, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja się już z wami żegnam z takim miłym akcentem, gdzie zarobiliśmy ponad dwieście pięćdziesiąt zaraz tysięcy. Tak, dokładnie dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli chcecie więcej, więcej i jeszcze więcej Game Dev Tycoon, to koniecznie zostawcie łapkę pod tym filmem. I ja się już z wami żegnam. Siemano, na razie i cześć.